Cześć, witajcie, jestem MZTR, a to jest poradnik, jak podłączyć pada od Playstation 3 do gry Need for Speed World, bo jest z tym parę problemów. Ogólnie w grze nie ma opcji, żeby podłączyć pada do tej gry, ale ja wam pokażę, jak to zrobić. Potrzebny nam będzie program DS3Tool. Link do pobrania dam wam w opisie. I tak, wchodzimy w Driver Manager. Tak, w tej chwili podłączamy pada od Playstation 3 do komputera i wyświetla nam się nasz pad. Na samym początku będziecie mieli tutaj czerwonego Xa i będziecie musieli zaznaczyć ten kwadracik i kliknąć Load Driver. Po czym wyświetli wam się instalowanie sterowników i taka informacja, że wszystko jest ok i że jest zakończone. Przechodzicie do Profiles, jak już tam to zrobicie, i macie tutaj waszego pada. W moim przypadku to jest DualShock 3 i on jest podłączony. Tak, żeby podłączyć go do Need for Speed Worlda, zaznaczamy opcję Xbox 360 Controller Emulator i klikamy Enable. Tak, żeby sprawdzić, czy nasz pad jest podłączony, możemy kliknąć Vibration Testing. Mój jest podłączony, wszystko pięknie działa. Teraz przechodzimy do gry Need for Speed World i zaraz wam pokażę, jak to działa. Ok, jesteśmy po krótkiej przerwie i tak, teraz wam zaprezentuję, jak działa pad od Playstation 3 w tej grze. Jak w normalnej wyścigówce, tutaj mamy gaz, gaz, hamulec, tym możemy sobie skręcać. Tutaj mamy ręczny. Tutaj możemy sobie wykorzystać tymi klawiszami swoje dodatki po lewej.
Tutaj mamy Select nas restartuje w pozycję na ulicy, że tak powiem. I przyciskiem Playstation 3 nic nie wziąłem. Tutaj mamy wsteczny, gaz. Tutaj mamy widok od przodu. I tak, jak mamy wyścigi drag, to tutaj możemy zmieniać biegi. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.